W konkursie zorganizowanym przez Urząd Gminy Dywity nagroda w postaci nowoczesnego telewizora LCD dla 10-tysięcznego mieszkańca przypadła w udziale panu Sebastianowi Nadratowskiemu.
Niesamowite emocje, naprawdę przypadek. Nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, że meldując się tutaj w gminie Dywity, gmina przygotuje nam tak dużą niespodziankę, duże zaskoczenie, że w prezencie od gminy dostaniemy telewizor. Jesteśmy tym bardzo mile zaskoczeni z żoną, no i bardzo szczęśliwi, nie ukrywam.
Jak podkreśla wójt gminy Jacek Szydło, faktycznie w ostatnim czasie gmina przeżywa dynamiczny przyrost mieszkańców.
Dzisiaj jest taki uroczysty moment, bowiem 26 kwietnia przekroczyliśmy tą zaczarowaną granicę 10 tysięcy mieszkańców. Staliśmy się przez to najliczniejszą gminą w powiecie olsztyńskim, najmniejszą powierzchniowo, ale najliczniejszą pod względem ludności, jak i jedną z największych gmin pod względem ludności. Jesteśmy w pierwszej dziesiątce gmin Warmii i Mazur.
O tym, że w gminie Dywity warto zamieszkać, pan Sebastian Nadratowski wiedział od dawna.
Mamy tutaj sporo znajomych i powiem szczerze, że to nasi znajomi, do których tutaj przyjeżdżaliśmy, troszeczkę nas namówili, ale też przebywając u nich, przed domem, na wolnym powietrzu, jak gdyby zaraziliśmy się tym, że podjęliśmy decyzję o budowie domu i zamieszkaniu tutaj. Zameldowaliśmy się tutaj już pod koniec kwietnia. No jesteśmy, mówię, tak jak powiedziałem, bardzo szczęśliwi, że tutaj mieszkamy, to było nasze marzenie. No, budowaliśmy się prawie 2 lata.
Przypomnijmy, że nagroda, którą otrzymał pan Sebastian Nadratowski, została przyznana w ramach konkursu zorganizowanego przez Urząd Gminy Dywity Nawigacja dla mieszkańca, w którym udział mogą wziąć wszystkie osoby pełnoletnie, które od dnia 1 stycznia do 30 czerwca 2010 roku zameldowały się lub zameldują na terenie gminy Dywity na pobyt stały.